Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz: pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, których wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Myślę, że nikt z nas nie ma wątpliwości co do tego, że trzeba nam sobie przypominać Ewangelię, którą przyjęliśmy i w której trwamy. Trzeba nam przypominać sobie to, co jest istotą, co jest najważniejsze w naszym życiu. Że w naszym życiu ma miejsce wydarzenie paschalne Jezusa Chrystusa.
Że przeżywamy Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie w wydarzeniach naszego życia. W tej prawdzie, że to On kieruje historią mojego życia. Że to On chce zrealizować najgłębsze pragnienia mojego serca. I chce, abym w tej relacji wzrastał. Idę z Nim, bo jest drogą. Pokazuje mi cel, jaki mam osiągnąć. A ile jeszcze na tej drodze doświadczeń, które będą mi pokazywały, kim On jest i kim ja jestem i jaką mu daję odpowiedź na to zaproszenie, byśmy szli razem. Szli razem i odkrywali prawdę, którą On jest. Tę prawdę, która mnie wyzwala, która pozwala mi w wolności przyjąć to wszystko, co jest moim udziałem, abym mógł pełnić Jego wolę. Odkrywam więc, że On jest moim życiem i że to życie ciągle od Niego otrzymuję. I nie tylko w tym wymiarze ziemskim, ale w tym wymiarze życia wiecznego, kiedy zjednoczeni na zawsze będziemy mogli razem chwalić oblicze Ojca. Prośmy więc Ducha Świętego, aby mógł tego w nas dokonać.